Także witam, ja jestem nothi, oto kolejny odcinek z Backpack Battles na tym kanale. No i co, bez przedłużania, nie będę zanudzał. Gramy adventurerką, okej. Okay. Odcinek co dwa dni musi być adventurerką zagrany, no nie wiem, co dwa, co trzy dni zawsze to samo. Eee, Twinebugiem gramy, dobra, i zaczynamy z Health Potion i Garliciem. Nie wiem, czy możemy pójść pod y, adventurerkę dzisiaj, zobaczymy. E, w sumie źle kliknąłem, bo tutaj. No, kurde. Ukulele? Dla beki? Nie chcę, kurde, jakoś bardzo. Są słabe itemy kalne. Pod Lucka też nie chcę iść. Spróbujmy pod Mercury Elemental. I może zrobimy Great Sworda. I suppose. Kupmy patelnię. Kupmy świnię, bo jest na przecenie. Lecimy dalej. Sloty. Wine'a chcę kupić. Mieczyk. Pod Bagaranga chyba nie ma sensu. Ciebie to byśmy chcieli w ogóle jakoś... O tak. I tak. I tak. Dobra. To tu, to nie wiem, czy gdzieś ma znaczenie. Nie. Dajemy w taki sposób. Piggy of Riches. Yy, a, bo mógłbym ciebie zrobić. O. Może? No w sumie by się przydało, jak poszlibyśmy pod tego Great Sworda. Eee, dobra, banana zachowajmy. Kupię kamień, kupię kamień. Tak, żeby był. No i lecimy dalej. Także zobaczymy, jak pójdzie. Jako że chcę iść pod tego Great Sworda tak losowo, no bo w sumie mogę iść adventurerką, tak szczerze mówiąc. Chociaż ona dostaje itemy wszystkich klas. Jak dobrze pamiętam, nie? Czy ja mylę? Chyba mylę case'y. Ona by musiała mieć tego drugiego case'a, żeby to, żeby dawała itemy też innych klas. Walrus Tuska kupię, sloty, tarcza, yy, banana kupmy. I przerzućmy to jakoś. Tak, tak. Nie wiem, tak. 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 Sloty. Twine za jeden. Yy. Hmm. Hero Shield. Kurczę, nie wiem. Ogólnie jest fajny. Wydaje mi się, ale to bardziej pod Turtla bym poszedł wtedy. Prismatic Sword. Eee, hmm. Na debuffy bardziej. Nie wiem, co byśmy mogli wziąć trochę.
Kupiłbym, żeby go zachować tak naprawdę. Ale dobra. Nie wiem, zobaczymy. To będzie, to będzie. Jak dostanę nagle losowo amulet pod dostawanie itemy berserkerki, to go kupię. Bo wtedy idę pod Excalibura ewentualnie. Ale to zobaczymy. Na razie jestem stompowany. Trochę. To niemiło. Bardzo. Jest, że ja przegrałem... O kurwa, dobra, nieważne. Pokonałem. <laughs> Chciałem powiedzieć, że jak to jest, że ja już przegrałem dwie walki, ale no dobra. I te y, szansowe efekty. Gublingi. Rainbow Goobert? Randomowo? Bo czy ty masz jakieś szanse? Nie. Okej? Spoko. Nie wiem, co ja gotuję. Będę szczery. Goobert, Goobert. Let's go. Slime time. Musi być, bo będzie odpalał. Oj, tu dajemy tak. E, kolejna świnia. Na przecenie spoko. E, sloty, jasne. Box of Riches. Zablokujmy. Lecimy dalej. No. Eee, kurde, szkoda, że teraz nie mam Wooden Sworda, bo bym go przerobił na tego. Na Hero Sworda i potem, żeby Gooberta zrobić. Jak losowo chcę iść nagle pod Rainbow. Nie wiem, co ja tu zrobię. Zobaczymy, bo jestem trochę w kropce. Już trzy różne rzeczy próbuję robić. Aktualnie. Nie wiem, oczko. Jest jedna część. Nara. Tutaj tak. Yy, sloty. To jest co? Repeat the start of battle effect. Momencik. Yy, to nie. A ty masz jakiś start of battle? Nie. Okej. Goobert by poszedł tu. On by poszedł tu. To by poszło tu. Mieczyk, żeby mieć pod Hero, so... no Hero Sworda, dokładnie. To blokuje. I muszę szukać Whetstone'a. Dobra, jest Whetstone, jest to. Rzućmy tak, żeby tu mieć. I lecimy. Z jednym bananem powinniśmy dać radę. Zobaczymy. Fajny jest ten Goobling. Mogłem Wooden Sworda dać gdzieś wyżej, albo ewentualnie tutaj po boku. Powinniśmy pokonać, aczkolwiek Magic Staff może się skalować. To mi się nie podoba. A skalować to się może do góry. Yy, także no. No i mnie pokona. Niemiło. Bardzo. Hmm. Nie zaczynamy dobrze, tak powiem. Sloty. Eee, definitywnie. To definitywnie, to definitywnie next. Kolejny piggy. No dobra. Przerzućmy tu itemy. Tu to, czy nie? Chyba tak, tylko to bym może tu przerzucił.
Trzeba Piggy of Riches robić. A, tylko że to tak działa, okej. To tak i tak. Tu garlika. Eee, teraz. Tak. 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 Nie, no tak nie może być. Kurde. Tutaj, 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 tutaj. I tu jeszcze mamy sloty dodatkowe. To nie wiem, pota. Na takiej zasadzie. Kolejny Spiked Shield. Wydaje mi się bez sensu. Lecimy dalej. Nie wiem, co ja robię. Będę szczery. Mógłbyś może częściej mi goblingi dawać, to też bym się ucieszył. Ja nie wiem, czy goblingi nie są jakoś rare przypadkiem. Ciężko mi powiedzieć. Jak ja tu przegram, to serio, nie wiem, powinienem oddać fartuch czy coś. To będzie trochę kompromitacja, jak ja tutaj przegram. Dziękuję. Przynajmniej tyle. No. Yy, Goobert za trzy, super. Ciebie, bo chcę pod Steel Gooberta. W sumie moglibyśmy ciebie tu dać na ten moment. Yy, kolejny Goobert. Piggy Bank. Chipped Ruby. Oj, tu byśmy mogli zrobić ten lepszy. Szafir to jest taka trochę X D. Nie wiem, może być tu? Nawet nie wiem, czy chcę. Yy, tu tak, tu chcemy robić Rubin. Tutaj tak i może pod banana. Yy, to tak. O. Hm. Tylko że mi troszeczkę miejsca brakuje. <laughs> To może tutaj Goobert. O, o, dobra. I teraz tu, tu, tu. Git. Tu się robi, tu się tak zrobi, tu się tak zrobi, tu się tak zrobi. Treasure Chest, nie wiem, czy chcę. Jeśli było słychać Discorda, to przepraszam, ale chyba nie powinno być słychać. Corrupted Crystal byłby spoko. Hm. Ale chyba na razie nie. Fanny Pack bierzemy. W końcu przynajmniej jakieś przyspieszenie trafiliśmy. Dagger. Pod Bloody Dagger. Nie wiem, co to jest potrzebne. Dragon. Ale to by dawało pięć. Jakbym zrobił z Blood Amuletem. Można wziąć. Dobra. Yy, blokujemy to. Holy Armor. Jeśli chcemy iść pod tego Great Sword Bloodthorna, to byłby spoko. Bo dostajemy dwa regena za każdy item Holy. On robi A, no właśnie, tylko że itemy holy to jest taki trochę problem. Nie wiem, co jest holy itemem trochę. W każdym razie dwa Gooberty dają sobie radę. Milusio. Teraz będziemy mieli Steel Gooberta i Steel Goobert powinien być jakoś tu teraz. Także to bym przerzucił. To przerzucamy jakoś. To tutaj, to tutaj. Dagger. Have potion. To może tu. To tutaj. To tutaj. Świnia. Chipped Amethyst chyba wolę bardziej niż Szafir. To możemy dać tu. Yy, Death. Inflict fatigue damage. O. Ciekawe. Ale nie wiem, czy chcę. Porolujmy troszeczkę. Kolejny... O, jest brokoli Goobert. Dobra, robimy. Chociaż nie wiem, czy chcę jednego, w sensie jednego, czy potrzeba, czy dwóch. Jeden. Dobra. Spoko. Tu bym chciał mieć wtedy. Yy, tak, przesuńmy w dół. Tutaj, tutaj. Fajnie. Robi się brokoli Goobert. Yy, kamulec za jeden, nie ma sensu. Yy, Lump of Coal. Snowmana można zrobić. Snowmastera, ale on jest bezużyteczny dla nas. Yy, Goobert kolejny i szukamy Blood Amuletu i Lightsabera jeszcze. No dobra. Whetstone, bezużyteczny dla nas. Perfect Topaz. Musi mnie go kupić tak ogólnie, ale gdzie ci tyle pieniędzy zarobię na niego? To jest taki trochę problem. E, Twine mi będzie potrzebny do złączenia. No, także kupię od razu, żeby był. Bo to jest common item, więc z czasem może być ciężej go trafić. No ale dobra, będą teraz dwa Gooberty. Zobaczymy, jak pójdzie. Jeden jest pod broku, także będzie nam generował rzeczy. A też brokuły są w miarę względnie fajne, bo będą nam generowały regenkę czasem. O ja pierdolę. dwadzieścia laka. Bruv. Ciekawe, ciekawe. Znaczy takie coś mnie nabiło? Straszne. Naprawdę. E, Weapon Master. Imo. Chociaż tu kradł buffy. Nie, no daję Weapon Mastera. Sloty. Nie stać mnie na to. Yy, Chipped Amethyst. Tu bym zrobił to. To, to garlika na sell? Mogę niby. Kupmy to. Yy, funny pack. A. Tak. Yy, tak. Tak. Steel Goobert. Bubbling. To by musiał być gdzieś przy tym.
To tak? Ale on się wtedy tylko raz odpala, to to nie ma sensu, żeby to tak było. Trzeciego Gooberta na razie nie zmieszczę. Fajnie by było to zmieścić, a to by musiało być wtedy tu. Dobra, okej, niech będzie wtedy w taki sposób brokoli Goobert na razie. Eee, Sun Armor. On gdziekolwiek w ogóle... Na razie nie. Okej. To tu. To tu. Jeszcze Spec Shielda muszę dać. Eee, sprzedam jedną świnię. Sprzedam kamień. I szukam sloty. Mogę jeszcze potkę sprzedać w sumie, w razie czego. Eee, okej. Okej. Jest ciekawie. trzy H P. Sprzedałbym tego shielda, załóżmy. Bo to przerzucę tu. O. To na sell. Mm. Potka na sell. I kupuję teraz Storm Whipa. Staminowo mogę nie wyrabiać. Gdzie ci tego Thorn Whipa skombinuję trochę. Pytanie. Tutaj jakoś? O, dobra, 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 ogarnąłem. Tylko jeszcze tu trzeba jakoś to ogarnąć. O, stary. Yy... Coś takiego. O jejku. To tu, żeby się robiło. Ta. Radę ci jakoś lepiej wsadzić. Nie wiem. Cokolwiek. Chyba może być ciężko. To bardzo. Tylko jeszcze to niby jakoś próbować przesadzić. Jakikolwiek sens. Poza tym, że tu zmieszczę świnię, ale ja bardzo potrzebuję banana wsadzić. Yy, tak, i wtedy tutaj. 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 Nie wiem, tu? Bo to ma większą szansę na odpalenie się. Dobra, to blokuję. Tu robimy już tła tego Bloodthorna. Bo dobrze robię, że z Bloodthorna potem. Tak jest. I szukamy Great Sworda potem. Okej, okej. Robi się, robi się. Mogę przerzucić trutę i na Hungry Blade'zie to mieć, ale już tam trudno. Staminowo nie wyrobię aktualnie. Jestem praktycznie o tym przekonany. Mam dwadzieścia cztery truty na sobie. Uff, uff, blisko. czterdzieści cztery! Co ci trutę waliło, ty? Ona sama sobie trutę wali? Ty, ja mam... Co trutę tu? Emerald!
Czekaj, co? Poison. Mercury Elemental. Eee, moment. Ona sama sobie nakładała. No bo ja nie mam czegoś takiego jak Mercury. A nie, to jest to! Aha! Okej, to ja sam sobie nakładałem trutę. Okej, dobra, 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 dobra. Muszę się debuffów pozbywać. Dobra. Mamy Bloodthorna. Aktualnie. Ciebie przerzucam tu z powrotem. Ciebie tu. Ciebie tu. Ciebie tu. Dobra. Ehm, teraz... Na razie kupię tak. Banan jakoś tu. Kolejny Goobert tutaj. A ja potrzebuję Blood Amuletu. Kupię. Jeśli nie dostanę drugiego, no to na Gooberta. No i tak czy tak na to samo wychodzi, więc okej. Dajmy tak. U, coś. Nie wiem, to jest trochę bez różnicy, gdzie jak ja to dam. To mogę dać tu. Dać banan tu. O, dobra, myślę spoko. Tak i tak, losowo. Te mi nie są potrzebne. Flood Ruby, na pewno na git. Bierzemy tak. Prismatic Orb. Yy, byłby spoko. Jeszcze Chipped Topaz. Chipped Topaz. Tutaj? Jezu, dobra, mamy to. Świetnie. Yy... Mm, to tak, to tak i to tak. O, dobra. I będziemy robili jeszcze tutaj. Trzeci Goobert się robi. Yy, Corrupted Crystal mógłbym zachować. Lecimy dalej. Szukamy Lightsabera. Lightsaber i mamy to... To znaczy Rainbow Gooberta być może. Rainbow Goobert i jeszcze, kurczę, Great Sword. Ten Bloodthornowy. Może być ciekawie, nie powiem, że nie. Dobra. I trzeba więcej robić Girl Power? No Girl Power, bo to jest idealnie pod właśnie naszego kolegę. Jedyne co byłoby tu lepsze to Blood Manipulator. Chyba. Dobra, to tu. Bo to się odpala co jakiś czas, więc spoko. To. Fanfara też jest ogólnie fajna. Corrupted Armor. Co ty robisz? Holy itemy dostają Corrupta. dziesięć procent szans za każdy Corrupted item, aby sprotektować debuffy na twoim oponencie z cleanowania. Cleanuj dwa debuffy i infliktuj je na swojego oponenta. To jest idealne pod weapon, pod Mercury Elementala. Ogólnie. Robimy. No.
Szukam. Jest Float Topaz, ale nie wiem, czy chcę. Na pewno Ruby. Emerald za jeden, żeby go zrobić lepszym, spoko. Sloty za pięć. Lecimy dalej. Jaka jest szansa? piętnaście procent. Kurde, daj Great Sworda szybciej, please. Bo to nam pomoże. Ona sobie przeżywalność robi dłuższą. Mam nadzieję, że ją szybciej pokonam, no ale nie da rady. Kurwa. <laughs> Jest trochę słabo. Corrupted Armor. Tutaj lepszy dagger. Nie wiem, co ja robię. Przerzucam to, to przerzucam jakoś tu. Ty się nie odpalasz, więc zrobimy coś takiego. Yy, to jest jakoś tak. Yy, to jest pięć i tu też jest pięć. Nie, tu jest cztery. Czego to nie łapie? A ciebie! Dobra, to przerzuć to tak. O, teraz jest pięć. Heart container. Co to jest? trzydzieści procent tarczy, trzydzieści pięć procent więcej heala i trzydzieści procent szansy na zduplikowanie regena, który dają. A, ciekawe. Za szóstkę? Mogłoby być spoko. Ale bym musiał jeszcze ogarnąć Shield of Valor. A mi już stoi na myśl o tym, że mogę Great Sworda mieć. Fanfara za cztery do kupienia jest. No. Bez czapki. Eee... <laughs> Tak i tak. Ja ci mogę dać? Tutaj chyba. Się odpalasz co trzy sekundy. To definitywnie lepiej niż tu. Ciebie to byłoby fajnie w ogóle przerzucić o jeden slot w dół. O. Wtedy przerzucam to w dół. To tak i to tak. O, jest je więcej na gwiazdce. Spoko. To blokuje. Świnia jest jakoś tutaj, żeby była. Eee, trochę bez różnicy. To już wolę, żeby to się chyba odpalało najszybciej. No. Lecimy. Great Swords. Daj Great Sworda. Lightsabera też przyjmę, ale muszę Gooberta wtedy dostać jeszcze jednego. Ja coś nie dostaję. Mogę klinować te debuffy lepiej. Trochę. Daliśmy radę szybko. Okej. Ale te debuffy nie są tak szybko generowane. Okej. Okej.
Mogę staminowo nie wyrobić na tej rundzie, ale mnie to nie interesuje. Dobrze wiecie, że chcę to zrobić. Eee... Aha, aha, aha. Tylko że to jest trochę głupio ustawione. Nie będę oszukiwał. Gdzie ja cię mogę dać? Żeby to miało sens. Nie ma takiego miejsca. No nie wiem, już tak, żeby chociaż go lightsaber odpalał dla beki. No. Dalibyśmy tutaj to. O, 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 o. Definitywnie. Topaz pod regena. I tyle na razie. No bo co, świnie sprzedaje? Nie wiem, lecimy dalej. Jest opcja, że ten run nie wyjdzie. <laughs> I to całkiem spora. Luck. Eee... Mogę sobie rezistować debuffy? No coś rezistuje, ale kurwa, no nie dam rady. Jezu, dobra, uff. Okej, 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 nie jest najgorzej. <laughs> Nie jest najgorzej jeszcze. Itemy arche rangerki. Ciekawe. Eee, czy ja tu robię rundę sacrifice'ową po, po to, żeby Gooberta zrobić? Chyba. No chyba. Ty jesteś kombinerem, ta. Tak. I tak. I wtedy tak. Szukam jakiegoś sposobu, żeby to w miarę jeszcze ustawić. W miarę możliwości. To kupuję, to kupuję. Fanfara. Yy... To. To się powinno szybko odpalać względnie, więc mogę to dać. Yy... To chcę chyba na mieczu. Tutaj, tutaj. To, żeby robiło emerald. Jeszcze świnię bym chciał. A to zróbmy tak. Daj Great Sworda, Ino! No please. To jest jedyne, czego potrzebuję. Eee... To, to. Kurwa. Ja nie dogadam chyba, nie? Tragedia. Tak zrobimy, żeby tu była większa szansa, czy tam cokolwiek. Ta szansa. Lecimy dalej. Nie zakładam tych rękawic. Chcę Gooberta rainbowowego. Pierwszy raz robię Rainbow Gooberta, jakby co. I tym razem przynajmniej się nie wywalę.
E, to jest głupi bi- To, to jest głupia walka. O, tak powiedzmy. Ale przegram ją. <laughs> Bo ja nie walę wystarczająco. Za wolny jestem. Necuś. Jestem w stanie to przegrać. Rainbow Goobert. Witam. Hejka. <laughs> No, także tego. Yy, Rainbow Goobert. Jakby pana tu ustawić? Dobre pytanie. Tutaj tak. Tutaj chyba tak. O, bo to się będzie odpalało względnie. Tu chyba rękawicę bym chciał, więc to przerzucimy. Yy... Załóżmy, że coś takiego. To jest tu. Fanfara, nie wiem. Powinna być tu może. Goobling tu, bo się szybko odpala. Eee... O, tak. Dobra, to jest jako to. Tu się robi emerald w teorii. Się robi topaz w teorii. Przyspieszenie. Tak, tak, tak. Wiem. <laughs> Amulet. Bloody amulet. Oczko. Eee, Chip Amethyst. Nie wiem gdzie. Trochę. O. Goobling. Goobling się powinien w miarę często odpalać mimo wszystko. No. Weźmy go. Rolujemy dalej. Sloty, sloty, roll. Dobra, być albo nie być. Teraz każda walka to jest tak dosłownie. O Boże, chyba przegrałem. <laughs> No... Hmm. Zobaczymy, ale chyba przegrałem. Za dużo debuffów na mnie jest. No kurwa. Czy człowiek nie może raz w życiu się pobawić? Nie. No kurwa. <laughs> Nie, nie wstawię tego. Pierdolę. Nie wierzę. Co za scam. Co za syf. Ochyctwo. Nie wstawię tego. <laughs> Już się zafiksowałem. No i co? No i gówno. Chujów sto. Ja pierdolę. Nieprawdopodobne.